Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem GreeD, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, gdzie znajduje się gwiazdka za wyzwania piątego tygodnia. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym Cię prosić o pozostawienie łapki w górę oraz, jak jesteś nowy, do zostawienia subskrypcji. Ponadto chciałbym Wam przypomnieć, że trwa konkurs na starter pack oraz dwadzieścia k v dolców, więc zachęcam do wejścia w zakładkę wideo i zapoznać się z filmikami, albo obejrzeć do końca film i tam będzie przekierowanie do tamtych filmików. A już teraz przejdźmy do odcinka. Powiem Wam szczerze, że ekran wczytywania za piąty tydzień wyzwań sprawił mi mały problem i do końca nie jestem pewny, w którym miejscu znajduje się gwiazdka. Mam dwa miejsca i oczywiście Wam pokażę obydwa miejsca, gdzie może znajdować się gwiazdka, więc już przejdźmy do tego. Jak spojrzymy na ekran wczytywania, to widzimy tą tak zwaną elfkę z łukiem. Akurat łuk nie jest przypadkiem, bo ta broń pojawi się w następnym tygodniu i będzie to wybuchowy łuk. Jak będzie działać, przekonamy się już w następnym tygodniu. Wracając do ekranu, to zaraz koło wodospadu lawy, ten po lewej stronie, widać właśnie niewyraźne ślady, co przypomina gwiazdkę. I to jest pierwsze miejsce, gdzie może znajdować się. Jeśli nie w tym miejscu, to gwiazdka powinna znajdować się na szczycie wulkanu, o właśnie w tym miejscu. Pamiętajcie, by wykonać wszystkie wyzwania, by wam się odblokowała gwiazdka. Ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się w grze. Cześć!